Witam, mam na imię Michał, jesteśmy pod Warszawą w miejscowości Rusiec. Chciałem przedstawić Państwu panele firmy Solenerga. Są to panele 315 Eco z falownikiem Kako. Zdecydowaliśmy się na firmę Solenerga, dlatego że współpracuję z firmą Bruk-Bet, gdzie zależało nam na tym, żeby panele były produkcji polskiej, produkowane w Polsce, z polską gwarancją. Jeżeli chodzi o samą instalację, zdecydowaliśmy się na 10 kW, do 10 kW, czyli tam 9,45. Jak i na jednym budynku, i na drugim budynku, bo tam też mamy drugą instalację. Jeżeli chodzi o montaż, przebiegał bardzo sprawnie, szybko i czysto. Trwało to około 2 dni. Podsumowując współpracę z firmą Solenerga, mogę śmiało powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni poprzez tutaj podpisanie umowy, prowadzenie całej formalności, dokumentacji i udzielenie pomocy w kredycie czy dofinansowaniu poprzez instalację fotowoltaiczną. Z czystym sumieniem mogę polecić firmę, jesteśmy bardzo zadowoleni.